Trendy roślin doniczkoczych ciągle się ZMINIAJą, a teraz w centrum uwagi znajdują się terrarie. Te miniaturowe ekosysteMy dają znacznie więcej możliwości KreatuwneJ Ekspresji w porównaniu do zwykłej roraliny doniczkowej postawionej w ozdobnej osłonce. Dla artystycznych OGrodnikowie lub osób szukających ciekawego projekt na weekend, terrarie są idealne. Jeśli szukasz inspiruacji wykraczającej poza zasadzenie kilku roślin w słoiku, te 15 pomysłów na pewno Ci pomoże. Baw się warstwami. PR. Układaniu warstw w terrarium, instrukcje zwykle monołyki żykicatnie potrząsnoni szkłem między każdą warstwą, aby były rwiswne. Jednak celowe pozostawienie nierówności MUIS dodiu więcej charakteru, tworząc dynamiczny i naturalny wygląd. W tym terrarium dolina została stopnieżona plus podwyższenie gleby po obu stronach. Różne wysokości sprawiają, że elementy takie jak kamienie i roraliny są znacznie lepiej widoczne NIG w standardym, płaskim terrarium. Jedynym minusem jest sposób prezentacji. Musisz odpowiednio ustawić terrarium, aby było dobrze widoczne od otwartej strony. W przeciwnym razie ludzie będą się zastanawiać, dlaczego masz w domu słoik wypełniony tylko ziemią. Geometryczny ogród sukulentów. Terrarie są zwykle zamkniętymi systemami, które w dużej mierze są samowystarczalne. Ponieważ sukulenty mogą rosnąć tylko w otwartych pojemnikach, w zamkniętym systemie mogą gnić, istnieli prawdziwego terrarium z sukulentami żart kwestią dysksyjną. Jednak stały się one jednym z najpopularniejszych wyborów dzięki niskim wymaganiom pielęgnacyjnym, więc myślę, że możemy przymknąć oko na definicję. W terrariach z sukulentami geometryczne formy i unikalne tekstury roadlin są zwykle główną atrakcją. Możesz jednak podkreślić te ostre kształty, używając naczynia o nietypowym kształcie. To nie tylko poprawia wygląd, ale także zwiększa przepływ powietrza wokół roślin, co jest dla nich korzystne. Uprawa sukulentów w zamkniętej przestrzeni bez drenażu jest ryzyków, jeśli chcesz, aby pni trwiła dłużej. Jeśli planujesz zrobić terrarium z sukulentami, musisz bardzo uważać z podlewaniem, aby uniknąć przemócenia gleby. Las w słoiku. Moimi ulubionymi dodatkami do terrariowu są rośliny przypominające drzewa, które sprawiają, że cały słoik wygląda jak miniaturowa las. Wysokowim i kształt tych roślin nadają całej kompozycji perspektywę, tworząc krajobraz, nie tylko zbiór roślin w słoiku. Drzewka bonsai wydają się oczywistym wyborem, ponieważ są to dosłownie miniaturowe wersje drzew, ale mogą pojawić się problematy. Bonsai wymagają specjalnej pielęgnacji, aby zachować swój kształt, a ta pielęgnacja może być podpłynie trudna, gdy drzewko jest zamknięte w słoiku. Zamiast tego polecam rośliny tropikalne o drzewkowatym pokus. Moją ulubioną jest GR uboż jajowaty, chociaż jego soczyste łodygi mogą szybko gnić netline nadmiarze wody. Jeśli jednak chcesz usiky drzewka bonsai, wybierz gatunki bratwe w uprawie i subejące wilgoć, takie jak fikus. Akcent koloru.
Dla miłośników intensywnych kolorów, terrarium może odzwierciedlać twój styl, jeśli odpowiednio dobierzesz rośliny. Kilka gatunków nadających się do terrariów ma jaskrawe i przyciągające uwagę liście, które dodają koloru twojemu wnętrzu. Te kolory są jeszcze bardziej wyraziste, gdy rośliny są zgrupowane razem, tworząc niemal świecącą kompozycję. W tym terrarium znajdują się różne odmiany fitonii. Te roraliny są cenione za kontrastowe kolory wzdłuż żyłk, od którym pochodzi ich nazwa. Harmonia kształtów liści i wysokości podkreśla różnice w kolorach między radlinami. Inną świetną kolorową opcją jest kroton lub hypstes, którego liście mają plamki w kolorce różowym, czerwonimia, białym i zielonymi. Niektóre rośliny kwitnące również mogą rosnąć w terrariach PR odrobinie dodatkowej uwagi, np. fiałki afrykańskie czy niektóre gatunki storczykowe. Nowa orientacja. Kto powie piezia, że słoik terrarium musi stać pionowo? Możesz zmieścić znacznie więcej roślin w wyższym naczyniu, jeśli położysz je poziomo i posadzisz rośliny w tej pozycji. Do terrarium zawiera niskie rośliny, MCHY i fitonie z kilkoma dekoracyjnymi elementami, które dobrze wyglądają, nie zajmując zbyt wiele miejsca w pionie. Jest kilka rzeczy, które warto wziąć pod uwagę PZY takim projekcie. Po pierwsze, otwór słoika musi być lekko uniesiony, aby można było sadzić robuliny bez wypywania się ziemi. W tym terrarium gleba jest ułożona tak, że nie sięga do otworu, ale nie zawsze jest to możliwe w każdym naczyniu. Musisz też pomyśleć o stabilności ci. Jeśli twój słoik może wygodnie leży na boku i się nie plumieszcza, to świetnie. Jeśli ma tendencję do toczenia się, będziesz musiał go odpowiednio zabezpieczyć, aby tu praca nie zamieniła się w bałagan. Dodaj schodki. Innym sposobem na plusktańce terrarium w miniaturowa krajobraz list dodanie tych urozych szokrowu. Schody dodają wysokości i perspektywy, szczególnie w połączeniu z wyż YMI roślinami w dużym pojemniku. Mogą natychmiast podniesić poziom designu twojego terrarium PR minimalnym wysilas. Te schodki są wykonane ze spłaszonych kamykowie, ale możesz użyć dowolnych małych, płaskich elementów, które imitują schodkową strukturę. Ostrzegam jednak przed użyciem nieimpregnowanego drewna, ponieważ może gnić i pleśniemi. Kiedyś próbowałem zbudować schody w terrarium z małych drewnianych krążkowów, ale nie przetrwały zbyt długo. Podczas budowania zacznij od ułożenia gleby pod lekkim kątem. Zrób otwory i posadź roraliny, zostawiając miejsce na schody. Następnie unisić kamyki od góry do czyż, aby nie prukryj ich glebą. Wyjdź poza roraliny.
Rośliny są oczywiście główną atrakcją każdego terrarium. Ale nie są jedynym elementem, o którym zamkniętej rym powinieneś pomyśleć przy projektowaniu. Dekoracyjne kamienie lub kawałki drewna dryftowego mogą stać się centralnym punktem twojego terrarium, dodając strukturę i teksturę, której może brakowa w samych roślinach. W tym terrarium dekoracyjne kamienie są rozmieszczone między roślinami. Kotwiczą całą kompozycję, tworząc wysokoja i tło, na którym liście mogą się wyróżnić. Bez nich środek wyglądałby na pusty, a Cape Terrarium wydawałoby się ubogie. Lubię też dodawaj kawałki drewna dryftowego jako element rzebiarskie, podobnie jak kamienie. Możesz użycia ich do stworzenia wysokości, nawet poszyć rośliny w szczelinach drewna lub przymocować do nich epifity w otwartych terrariach. Wiszące ogrody. Jeśli nie masz powierzchni, na której mógłbyś postawić terrarium, Moses STWORYG wyzące terrarium. Są one dostępne w sprzedaży online, ale jeśli kupisz tylko szklane naczyni, możesz puścić w da fantazji w projektowaniu. Te wiszące terrarie zawierają pojedynasz sukulity, kon robią większe wraże, gdy są zgrupowane. Kiedyś małem takie terrarium i musisz je ostrożnie podlewić i powiesić w bardzo słonecznym miejscu, aby uniknąć wyjęgania się roślin, co możemy wpłynąć na ogólny wygląd. Jeśli masz większy wiszący słoik, możesz posadzić w nim kilka roślin. W otwartych terrariach z otworami po bokach polecam dodaj pnącego supilena, na przykład sznurpegę, wraz z wyższą rośliną, która doda wysokości. Tropikalna oaza. Rośliny tropikalne są idealne do terrariowu ze względu na wysoką wilgotność pły, która panuje w ich wnętrzu, plami pominając warunki dżungli, z której pochodzą wiele ruki doniczkonowach. Wykorzystaj to EUZCZ bujne, liściaste rośliny, aby stworzyć miniaturową tropikalną oazę. Wiele roślin z rodziny obrazkowatych dobrze rady sobie w terrariach, NP, filodendrony, skrzydłokwity i alokazje. Możesz też dodaj anturium w większych słoikach dla akcentu kolorytycznego, o ile będą miadły wystarczająco dużo wiatła. W tym terrarium rośliny tropikalne są palączone z bujnaki paprociami, idealnymi roślinami do terrariowu ze względu na ich MEŁOWI do wilgoci i wysokiej wilgotności. Jeśli masz problem z utrzymaniem paproci przy życiu z powodu suchego powietrza, smar zamominia o podkładaniu, posadzenie ich w terrarium może rozwiąże twój problem. Pustynne piaski. Dla warunków niemal przeciwnych do tropikałych, Moses STWORZYU miniaturowe pustynne środowisko w swoim terrarium. 10 Styl jest odpowiedni dla młop wymagających supilent owu i kaktus owu. Kluczem do tworzenia pustynnego wyglądu, nie tylko posadzenia kilku sukulentów w słoiku, jest sam piasek.
Warstwy żwiru i drobnego, ciepłego piasku natychmiast przywodzą na myśl rozległe pustynie, z kamieniami i kolczast i kaktusami wtopionymi w krajobraz. Pustynne terrarium będzie potrzebowało więcej bezpośredniego słońca, aby kaktusy i sukulenty się nie wyciągagły. Unikaj zbyt obfitego podwania, aby zapobiec gniciu krzeni i bodyg. Lubię podlewum takie terrarie PRZZ słomkę, aby wilgoć docieranda bezpośrednio do korzeni i unicnonić plukowego pzelania, które w szklanym nakajniu jest trudne do naprawienicia. Terraria wisiorki. My swoją milowi do terrariowu na wyżeża poziom, nosząc je ówseze, świe w maleńczyk słoiczku. Te uroce projekty nie są trudne do wykonania. Potrzejesz tylko trochę żwiru, odrobinę ziemi i mchu. Ale tym, co je wyróżnia, żart łańcuszek wokół słoika, który pozwala używaj tych żywych dekoracji jako wisiorków. Nos je jako naszyjnik, powieś na ścianie lub użyj jako ozdób choinkowych, ich rozmiar czyni je niezwykle uniwersalnymi. Jeśli nie chcesz używaj mchu, możesz też posadzić maleńskie sukulenty w młonosłoikach, jak zobaczymy dalej. Sukulentowe wisiorki. Maleńkie sukulenty są idealnymi kandydatami na krótkotrwałe terraria, oferując inny wygląd NIGM szaki. Mieszanka piasku i żwiru z odrobiną wilgoci utrzyma subkalena PR buściu PRZZ kilka tygodni, co jest idealne dla żywej dekoracji. Niestety te terrarie nie trwają długo. Większość sukulentoza nie pozostaje tak mała PRZZ długi czas i szybko wypełni dostępną przestrzeń. Ale małżesz napotka inny problem, który zabije roślinę jeszcze OTS tym, gnicie. Jeśli akceptujesz, że dwaje terrarium pni trwa tylko kilka tygodni, możesz spróbować tego pomysłu. Wybier gatunki sukulów z małymi odrostami, które idealnie nadają się do zasadzenia do terrarium. Kolorowy żwir. Aby dodaj więcej kreatywności do swojego terrarium, pobaw się warstwami w słoiku, nie tylko roślinami. Te słoiki mają akcenty kolorytyczne w roadlinach, znów fitonie są główną atrakcją. Ale to, co naprawdę przyciąga uwagę, do warstwy białego żwiru, które włożą dramatyczny kontrast z ciemną ziemią. Mam jednak jedno ostrzeżenie dotyczące takich projektów. Uzyskanie idealnych warstw nie jest łatwe. Bywam niecierpliwy PZYPZYNG zadanach i widok pojedynczych kawałków żwiru w niewawiwych warstwach była mu frandrujący. Ale jeśli masz cierpliwość, aby powoli układa każdą warstwę i tworzy im wyraźne linie, efekt jest wart wysiłku. Żarówka jako wazon. Jednym świetnym pomysłem na unikalne terrarium jest użycie starej żarówki jako nakajnia. Robikiem wiszące wazony z żarock i nie żart do tak trudne, jak się wydaje, chociaż trzeba obchodzu się z nimi ostrożnie, aby nie uszkodzić szkła i swoich rąk. Po unięciu końcówki i wnętrza żarówki, wypełnij ją ziemią i wsądź kilka małych roślin. Mech zwykle sprawdza się najlepiej ze względu na ograniczoną przestrzeń. Możesz powiesić żarówkę do góry nogami lub przykleić ją do stabilnej odpowierchni, aby stała prosto.
10 projektów to świetny sposób na recykling starych żyrariem, które